Sympatyczna uroczystość dzisiaj. Przystanek, który wkomponowuje się wspaniale tutaj w tą całą architekturę stadionu. Skąd pomysł, skąd idea i również wykonanie?
No, w mieście zrobiliśmy już jeden inny innowacyjny przystanek przy infoboxie w postaci kontenera. Fajnie nam się rozmawiało z firmą MS, pojawił się taki pomysł właśnie nawiązania miejsca do potrzeby realizacji przystanku, bo Zarząd Komunikacji Miejskiej zgłaszał taką potrzebę. No i po konsultacjach udało nam się zrealizować taki projekt, który no jest w jakimś sensie podobny do tego, co zrobili koledzy w Tychach, ale jest inny i bardziej nawiązuje do prawdziwej bramki piłkarskiej. I myślę, że będzie to też takie miejsce, w którym ci, którzy do tej pory się nie interesowali piłką, a korzystali z komunikacji publicznej i oczekując na swój autobus, będą mogli się z tym zapoznać.
No też chyba krzewienie popularności piłki nożnej, bo jak się odczeka na autobus w takim przystanku, to chyba ma się ochotę zagrać w piłkę.
I też zachęcamy do komunikacji miejskiej. Chodzi o to, żeby nie tylko na takie wielkie wydarzenia, ale na co dzień mieszkańcy chętnie korzystali z komunikacji miejskiej. A takie też zachęty na wesoło, z uśmiechem, mam nadzieję, będą zachęcały do tego.